Play for fun.
Witam F P S-owiczów, z tej strony Dziadek Rybka. Dzisiaj znajdź i zniszcz, Modern trójeczka, mapka Erosion, no i oczywiście rozgrywka w okrojonym składzie. Dlaczego w okrojonym? Bo jak wiecie, jest to meczyk dwóch na dwóch. Dlaczego wybrałem dzisiaj tak krótki materiał? Ponieważ chciałem, by w tym komentarzu znalazły się tylko i wyłącznie ważne i istotne sprawy dotyczące kanału F P S Media. Mam nadzieję, że to, co za chwilę usłyszycie, w jakiś sposób Was tutaj zaciekawi, zainteresuje i będziecie z tego powodu tutaj naprawdę weseli. Jednak na samym początku chciałem podziękować jednej osobie, a mianowicie jest to jeden z widzów kanału F P S Media, który wsparł działalność kanału F P S Media i dzięki tej osobie będziemy mogli zorganizować większą ilość konkursów, a także będziemy mogli nagrodzić większą ilość widzów kanału F P S Media. Jeszcze raz dziękuję Tobie serdecznie, mój kolego, w swoim, a także i w imieniu całego zespołu F P S Media, że właśnie wsparłeś w ten sposób nasz kanał. Dziękuję także wszystkim osobom, które w jakikolwiek pozytywny sposób pozwalają rozwinąć się naszej tutaj działalności, by ten kanał był bardziej rozpoznawalny. A teraz kolejna, mam nadzieję, ważna i istotna rzecz. Mianowicie, posłuchajcie, wznawiamy, reaktywujemy serię Top Action Weekend. Proszę Was o to, byście nadsyłali swoje najlepsze akcje na akcje kropka f p s media małpa gmail kropka com. Oczywiście adres ten mailowy znajdziecie także w opisie pod tym materiałem. Teraz kilka ważnych i istotnych informacji. Proszę Was o to, by materiał, który nam wyślecie, nie przekraczał trzydziestu sekund. Oczywiście umownie plus minus kilka sekund nie będzie robiło wielkiej różnicy. Dodatkowo ilość nadesłanych przez Was materiałów jest nieograniczona. Proszę Was o to, by nadesłany materiał był tak zwanym suchym materiałem, czyli nie posiadał podkładu muzycznego, tylko i wyłącznie nagrana czysta rozgrywka bez tutaj jakiegoś utworu muzycznego. Dodatkowo oczywiście materiały mogą nadsyłać tylko i wyłącznie widzowie kanału F P S Media. Proszę Was o to, byście także podpisywali, od kogo jest nadesłany materiał. No i teraz kilka ważnych informacji, jak to dalej będzie wyglądało. W ciągu tygodnia będziemy wybierali trzy najlepsze akcje, a w momencie, kiedy z miesiąca zbierze się tych dwanaście akcji, wtedy wybierzemy najlepszą akcję miesiąca. Taka akcja zostanie przez nas nagrodzona grami do wyboru, takimi jak Call of Duty Ghost, najnowszy Assassin's Creed, Battlefield trzy. Jeżeli te nagrody nie będą Was satysfakcjonowały, będziecie mogli wybrać sobie jakąś podobną nagrodę w rozsądnej, podobnej cenie. Wszystko jest oczywiście do uzgodnienia podczas trwania konkursu. Jak dalej będzie to przebiegało, to wszystko tylko i wyłącznie zależy od Was, czy szybko nasza skrzynka mailowa będzie się zapełniała. Skrzynka akcje kropka f p s media małpa gmail kropka com. Powtórzę jeszcze raz. Także mam nadzieję, że wszystko jest tutaj jasno i klarownie wytłumaczone. A na sam koniec troszeczkę z innej beczki. Mianowicie Westarion prowadzi live na Twitchu z rozgrywki LOL. Jeżeli także interesujecie się także tą rozgrywką i takimi meczykami, link do jego Twitcha znajdziecie także w opisie pod tym materiałem. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.